Nadeszła pora zbiorów. Na P G R-owskie pola wyjechały kombajny. Za kombajnami do pracy ruszyły snopowiązałki. Utworzone przez nie snopki trzeba teraz zebrać, ustawić w stogi. Słońce praży niemiłosiernie. Chwila odpoczynku i wspólny posiłek poprawiają nastrój. Ale do końca dnia jeszcze daleko, za chwilę kombajny znów ruszą do pracy. Akcje żniwne filmowaliśmy przez kilka lat z rzędu, jak widać również w kolorze. Na tych zdjęciach widzimy, jak to bywało w prywatnych gospodarstwach, szczególnie w tych niedużych. Tam o kombajnie można było tylko pomarzyć. Co innego na dużych, państwowych polach. Tu większość prac była wykonywana mechanicznie. Ustawione w szereg kombajny wgryzające się w złociste łany to częsty w okresie żniw widok. Pokazywała to telewizja, pokazywała kronika filmowa. A i w naszych archiwach trochę tych materiałów się zachowało.